Z Ewangelii od to my, nieprzydatni słuchy, zrobili też, co powinniśmy byli zrobić. O tym mówi i o pro Jezus Chrystus, każdego z nas, abyśmy to i powiedzieli, i tym żyli. Kiedy ja wykonuję to, o co mnie prosić, to, co jest moim obowiązkiem, czy to świętynynynka czy to, co jakie ma swoje miejsce u cerkwi jak werjanena, czy to, jakie wykonuje swoje codzienne obowiązki, tam gdzie ja pracuję, gdzie ja znajduję się, czy w swojej rodzinie, to nie dlatego, żeby świecić się. I to szczególnie nie świecić się, gdzieś przed kamerą czy czy czymś innym, ale chodzi o to, żeby wykonując swoje zwyczajne codzienne obowiązki, pamiętać, że ja własny prosto byłem ich sługą, jak go wykonał czy co mi trzeba było. Wykonać. I ta pokora, jaką z Chrystus, to je tym, co każdy z nas dzisiaj w osobny sposób potrzebuje. Z pokorą wykonać wolę Boga i potem powiedzieć: My, nieprzydatni słuchy, zrobili to, co powinniśmy byli zrobić. I da